Początek roku to czas nie tylko podsumowań, ale również deklaracji na najbliższą przyszłość. Z takiego założenia wyszedł Zarząd Województwa Mazowieckiego, który zorganizował w Pruszkowie briefing prasowy. W nieprzypadkowym miejscu, przy niedawno oddanym rondzie u zbiegu ulic Przyszłości, Działkowej i Emancypantek.
Celem tej inwestycji było oczywiście wyciszenie tego ruchu, tak żeby ta płynność ruchu kołowego, czyli codziennej podróży z pracy do domu i do szkoły była bardziej spokojna i bezpieczna. Tutaj też mamy zbudowane i chodniki, czyli ciągi pieszo-rowerowe, czyli na każdym wlocie jest bezpieczne przejście dla osób poruszających się pieszo, ale także dla rowerzystów.
Oprócz wspomnianego ronda drugą kluczową inwestycją wojewódzką na terenie Pruszkowa było skrzyżowanie Alei Wojska Polskiego z Niepodległości, zrealizowanego również w ostatnim czasie. Oba zadania wyniosły łącznie ponad 25 milionów. Podobny koszt pochłoną działania na terenie powiatu pruszkowskiego zaplanowane w tym roku. W Pruszkowie nową nawierzchnię zyska ulica Poznańska na odcinku od stacji benzynowej aż do skrzyżowania z ulicą Europejską i Mostową. Ważna rozbudowa czeka również drogę 719 w Nowej Wsi. Zostaną tam przebudowane dwa skrzyżowania. Te z ulicą Główną zyska sygnalizację, powstaną chodniki, zjazdy i ciąg pieszo-rowerowy na odcinku 750 metrów. Działania w wojewódzkiej infrastrukturze drogowej zostaną również podjęte w Biskupicach, Kaniach, Otrębusach, Domaniewie i Domaniewku. Przy okazji wizyty przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego i dyrekcji MZDW poruszony został temat wiaduktu w ciągu drogi wojewódzkiej 718 w Pruszkowie.
Cała przebudowa będzie musiała polegać na tym, że obecny wiadukt zostaje, dopóki nie zrobimy drugiej jezdni dwupasowej, bo to będzie dwie jezdnie po dwa pasy ruchu. I dopiero jak zrobimy tą drugą jezdnię, przechodzimy, rozbieramy ten wiadukt, żeby nie utrudniać życia tutaj mieszkańcom Pruszkowa. Ale prace projektowe są, chcemy koniecznie przez te półtora roku, żeby jakoś ta dokumentacja, przynajmniej ujrzała światło dzienne, natomiast kiedy uzyska pozwolenie na budowę, ciężko jest powiedzieć, ale nie to, żeby odkładać, odkładać, ponieważ niestety następuje degradacja w tej chwili istniejącego wiaduktu.
Projektowanie trwa już dotychczas około półtora roku. Obecnym problemem koncepcyjnym wskazywanym przez Zarząd Dróg jest włączenie tej przeprawy w drogę 719. Dotychczasowy pomysł projektanta wzbudza kontrowersje, dlatego też potrzebne są zmiany techniczne uwzględniające uwagi mieszkańców i obowiązujący tam miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego.
Na uwadze należy mieć stan istniejącego wiaduktu.
Obecna przeprawa przez tory ma czasowe dopuszczenie ruchu. W każdej chwili może zostać wyłączona. MZDW oczywiście dokonuje wszelkich napraw i wszelkich czynności kontrolnych, żeby do tego nie doszło. Natomiast przy dzisiejszych przepisach prawa budowlanego i drogowego wybudowanie jednego wiaduktu by bardziej pogorszyło niż poprawiło sprawę. Dlatego uważamy i MZDW również przyjął naszą argumentację i mam nadzieję, że takie postępowanie zostanie ogłoszone i jeżeli MZDW przy współpracy z województwem mazowieckim znajdą instrument finansowy, to myślę, że w tej kadencji będziemy świadkiem przynajmniej rozpoczęcia realizacji tej inwestycji.